TikTalk powstał między innymi po to, by pomagać wszystkim tym, którzy stają przed wyborem zegarka. Nie ma znaczenia, czy dla siebie, czy dla kogoś bliskiego. Jestem tu po to, żeby podpowiedzieć, co warto kupić, żeby nie zawieść się zaraz po wyjściu ze sklepu. Dzisiaj na tapecie zmora obecnych czasów i jedna z największych pułapek, czyli zegarki modowe. Witajcie w kolejnym odcinku TikTalk, pierwszego programu o zegarkach na polskim YouTubie. Ja nazywam się Krzysiek Humeniuk i niezmiennie od dziewięciu już tygodni goszczę w waszych domach, co środę dostarczając wam mnóstwo zegarkowych porad, ciekawostek i informacji. Zupełnie tak jak dzisiaj. Dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to śmiało, będzie mi bardzo miło i na pewno nie przegapicie kolejnego, jubileuszowego już dziesiątego odcinka. Okej, przejdźmy do dzisiejszego tematu. Zegarki modowe. Co to takiego? Dlaczego znawcy z branży tak bardzo ich nienawidzą?
Zobaczmy.
Żeby jakkolwiek odnieść się do tego tematu, na samym początku warto dowiedzieć się, co w ogóle oznacza ten termin i skąd się wziął. Jak nie trudno się domyślić, zegarki modowe mają dużo wspólnego z modą, a właściwie bardzo dużo wspólnego, bo ich głównym i często jedynym zadaniem jest wyglądać modnie. Na przykład przez jeden sezon. Niestety w przypadku wielu producentów nawet i to się nie udaje, ale nad nimi będę pastwił się nieco później. Tego typu biżuteria nie byłaby jednak taka trendy, gdyby nie, a no właśnie, sygnowanie logiem znanych marek odzieżowych. Choć i to jest dość dyskusyjna sprawa. Michael Kors, Gucci, Armani, Guess, Tommy Hilfiger, Hugo Boss czy chociażby D W. Zegarki tych firm uzupełniają resztę ich kolekcji, czyli torebki, buty, sukienki, portfele, koszule albo bieliznę. Właśnie dlatego bardzo często zegarki modowe określa się mianem majtkowców, co zawsze wywołuje na mojej twarzy spory uśmiech. Rozkosznie. Najprościej rzecz ujmując, zegarek modowy ma wyglądać, pasować do rozmaitych stylizacji oraz być dostosowany do aktualnych trendów. Ma stanowić jedynie dodatek, który spoko leży na nadgarstku i pod względem funkcji, jaką pełni, można traktować go na równi z bransoletką.
Bo przecież godzinę to się sprawdza na telefonie.
Czy mówiłem już, że majtkowce mają wyglądać? No właśnie, wygląd to kluczowa kwestia przy wyborze zegarka, szczególnie takiego. Ale jakiekolwiek definiowanie i opisywanie charakterystycznych cech na podstawie designu trochę mija się z celem, bo oferta producentów stale się zmienia. Przeważnie wtedy, kiedy kończy się jeden sezon i zaczyna drugi, a zegarki przestają pasować do przygotowanych wcześniej stylizacji. Niektórzy producenci są jednak na tyle konsekwentni w projektowaniu swoich zegarków, że faktycznie zdarzają się elementy powtarzalne I tworzą pewną spójność nie tylko z resztą asortymentu. Nie zapominajmy jednak, że zegarek to jednak zegarek i coś musi go napędzać. W końcu mamy do czynienia z markowymi sikorami. Niestety tu także nie ma zaskoczenia, bo zdecydowana większość chodzi w oparciu o niezbyt drogie mechanizmy kwarcowe. Kwarce jak to kwarce, nie można im zarzucić niedokładności czy braku wygody. Reprezentują raczej klasę średnią, ale nie oznacza to jednocześnie, że są słabej jakości. Do ich produkcji używa się przyzwoitych materiałów, stali szlachetnej, utwardzanych mineralnych szkiełek, cielęcej skóry czy na przykład drobnych cyrkonii, oczywiście w zależności od ceny. To dobre tworzywa, ale są lepsze. Nieczęsto w zegarkach modowych spotykamy się z szafirowym szkiełkiem, a mechaniczne werki to już naprawdę rzadkość. A takie cudne majtkowce potrafią kosztować i to sporo. Skoro jesteśmy już w temacie ceny, to nie możemy pominąć tak kluczowego aspektu. Najtańsze zegarki modowe zaczynają się w okolicach trzystu złotych, co wcale nie musi być takim dobrym dealem, a najdroższe potrafią przekraczać pięciocyfrowe kwoty. Ceny są bardzo zróżnicowane, a decydują o nich nie tylko materiały użyte do wykonania takiego zegarka, ale także pozycja rynkowa marki, a to wszystko zebrane do kupy potrafi kosztować naprawdę sporo. Dlatego w tym miejscu należałoby się zastanowić, czy warto kupić zegarek modowy. Co dostajesz w zamian? Z jednej strony atrakcyjny wygląd, przyzwoite materiały i jakąś tam renomę, z drugiej natomiast wygląd ok, ale dupy nie urywa, materiały są tylko przyzwoite, a firma opiera swój sukces na szyciu przepłaconych gaci. No i ta cena. Moim zdaniem majtkowce to ciekawe zegarki, ale nie za te pieniądze. Wystarczy zrobić delikatny research, żeby zauważyć, że inni producenci mają w swojej ofercie naprawdę porządne czasomierze, często za ułamek lub niewielką część ceny zegarka modowego. Warto zwracać na to uwagę w sklepach. Poza tym zegarki modowe, jak już wcześniej wspominałem, traktuje się jak ozdoby, często całkowicie zapominając, po co zegarek w ogóle nosi się na nadgarstku. Jest jeszcze jedna sprawa. Marki modowe i ich nachalne oraz kosmicznie skuteczne kampanie marketingowe nierzadko tworzą fałszywy obraz tego, jak ta specyficzna branża rzeczywiście wygląda. Skutkuje to tym, że ludzie kupują zegarki tylko dlatego, że ktoś wmówił im, że są luksusowe, że prosty i tani zegarek na nylonowej taśmie jest czymś, za co są w stanie zapłacić osiem stów albo i więcej. Ale nie jest to problem jedynie Januszy albo Grażyn i nie ogranicza się tylko do polskiej rzeczywistości, bo jakiś czas temu po sieci krążyło wideo przedstawiające młodego Brytyjczyka, który nie do końca legalnie sprzedawał kolegom słodycze w szkole. Okazało się, że zarobił na tym kilkanaście tysięcy funtów, ale jego marzeniem było kupno drogiego zegarka. Wcześniej nosił Rolexa Daytonę, który, jak sam wspomina, nie jest Tak dobry. Swoją drogą to podróbka, ale nasz bohater nawet pewnie o tym nie wiedział. Ostatecznie historia kończy się tym, że kupuje zegarek Gucci'ego, za który płaci jakieś horrendalne pieniądze.
Matko Bosko Częstochowsko.
Kupa hajsu za kwarcowego majtkowca. Podsumowując, zegarki modowe wyglądają fajnie i są niezłej jakości. Rynek jest jednak bardzo duży i znajdziecie sporo świetnych czasomierzy, które mogą okazać się dużo lepszym wyborem. Dlatego ja nie polecam inwestować w zegarki modowe zbyt wielu oszczędności, tym bardziej, że istnieje duże ryzyko, że taka inwestycja nigdy Wam się nie zwróci. Wyboru musicie dokonać jednak sami. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i jestem bardzo ciekawy, co Wy sądzicie o zegarkach modowych i jakie macie o nich zdanie. Tak też brzmi pytanie do dzisiejszego odcinka. Odpowiedzi zostawiajcie w komentarzach. Jeśli się podobało, łapki w górę i niezmiennie zapraszam Was do subskrybowania kanału oraz udostępniania moich filmów Waszym znajomym. Standardowo już w opisie poniżej znajdziecie linki do mojego bloga, Facebooka, Instagrama i Twittera. Widzimy się za tydzień w dziesiątym już jubileuszowym odcinku TikTalk. Do zobaczenia. Okej, nagrane. Teraz już całkowicie poza scenariuszem. Chciałbym Wam powiedzieć, że w przyszłym tygodniu na kanale pojawi się coś fantastycznego, coś nowego, z czym będę musiał się zmierzyć, ale już na samą myśl się cieszę. Będzie to coś innego niż tylko odcinki dotyczące jakiegoś tematu, bo będziemy omawiać jeden model zegarka, bardzo specyficzny, bardzo też legendarny, który ma swoją historię dwudziestosześcio już letnią w tym roku. A może pokażę, no może zrobię szybki sneak peek. To jest zegarek, który przyszedł do mnie, więc jest fizycznie, to nie jest żaden z zegarków, które mam obecnie, znaczy teraz już mam, ale jest to, jest to zegarek, który będziemy rozpakowywać na wideo. Chętnie rozpakowałbym go już dzisiaj, ale chcę to zrobić na filmie, ponieważ chciałbym zobaczyć swoją pierwszą reakcję na ten zegarek i też podzielić się nią z wami. Więc widzimy się za tydzień, paczka czeka. Będziemy co realizowali, więcej może pojawi się na Instagramie, więc śledźcie, link macie w opisie. Do zobaczenia i subskrybujcie, bo już dwieście pięćdziesiąt ponad subów. Powiedz, Basia, do widzenia.
Do widzenia!
Pa.